Panie starosto, zapytam wprost. Miał być obecny pan Korytkowski na sali, czy tą kwestią bardzo ważną, bo chodzi tutaj o dobro dzieci, mieszkańców domu dziecka, będziemy zajmować się dziś, czy...
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o tą sprawę, proponuję, aby na Komisji Polityki Społecznej zająć się dokładnie tą sprawą. W związku z tym, że będziemy używać imion i nazwisk dzieci, w związku z tym, że będziemy rozmawiać o trudnych sprawach, o trudnych sprawach dla dzieci, w związku z tym wnioskuję, aby ta komisja, która ma się odbyć, już jestem po rozmowie z panem przewodniczącym Komisji Budżetu, e, przepraszam, Polityki Społecznej, z panem Januszem Szydłowskim, aby ta komisja odbyła się drugiego lutego we wtorek o godzinie piętnastej, ale bez udziału mediów, w związku z tym, żeby nie zaszkodzić dzieciom, yy, no żeby, żeby później nie ukazało się coś na Facebooku, co by mogło zaszkodzić dzieciom. Mamy sygnały, zarząd tą sprawą się cały czas zajmował, zajmuje. Dzisiaj na ten temat żeśmy rozmawiali.
Adach.
My, szanowna Rado i szanowni goście, nie mamy kompetencji takich, żeby rozmawiać o nazwiskach i nie chcemy rozmawiać o nazwiskach. My, za, my chcemy rozmawiać o problemie, który jest po pierwsze związany z błędami w zakresie wyłonienia dyrektora, mówię o procedurze, wyłaniania pracowników i y, dziwię się bardzo, że zarząd tak odwleka, ponieważ moim zdaniem w dzisiejszym czasie można mówić o sprowadzaniu zagrożenia życia i zdrowia na y, mieszkańców y, domu dziecka, czyli na dzieci.
Ale o zaistniałej sytuacji.
Rozmawiałem z przedstawicielem wojewody. Trudno wojewodę oskarżyć o to, że to jest sprawa polityczna, bo wojewoda przecież jest z PiSu, który powiedział jasno, ratujcie dzieci. Z tych y, y, sygnałów, które dobiegają z domu dziecka, to tak tylko w skrócie jakby nakreślę, y, to mamy oczywiście, no, pan Korytkowski może przyjechać z panią psycholog, ale pani psycholog jest, nie jest pracownikiem, świadczy tylko usługi w, w kontekście zakupu usług od firmy komercyjnej. Podejrzewam, że to jest, nie wiem, jakaś umowa o dzieło, umowa zlecenie, być może faktura i w tym kontekście nie jest do końca zgodnie z, z prawem dana strona. Tak? Ona oczywiście może wypowiedzieć opinię, ale nie, nie ma stosunku, jeśli nie ma stosunku pracy, to nie jest to ekspert i, i pracownik. Ja tylko odniosę się do, do kilku rzeczy. Pierwsza rzecz to to, co w mediach gdzieś tam się przez w całej Polsce przewala, czyli i w protokole wojewody, po prostu brak kompetencji. Pan uznał, w Radiu Wrocław słyszałem, że pan powiedział, że pan Korytkowski jest, ma talent pedagogiczny.
Fajnie to zabrzmiało oczywiście. Ja przypomnę tylko i spytam się pana, czy pan zweryfikował y, dokumenty pana Korytkowskiego w zakresie uznania dwukrotnie pana Korytkowskiego bodajże winnym przestępstwa karnego. On oczywiście, y, sąd wykorzystał taki, y, taki zabieg zawieszenia wykonania y, kary, ale w, w przypadku przynajmniej funkcji publicznej u nas w powiecie, mówię tutaj o pracy w Domu Pomocy Społecznej, taki wyrok zapadł w kontekście zarządzania tą, tą pan, no inaczej, pan Korytkowski został przy, uznany działania na, na szkodę Domu Pomocy Społecznej. Dzisiaj mamy, proszę za, zaczerpnąć opinii samorządowców w Szczelinie, bo tam pan Korytkowski był pełniącym obowiązki Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, też się nie popisał, odszedł w atmosferze skandalu. To pan Korytkowski go zwolnił dyscyplinarnie. Nie wiem, czy pan wie o tym, że pan Sapkowski, wieloletni dobry dyrektor, został zwolniony przez pana Korytkowskiego dyscyplinarnie. Wygrał w sądzie pracy, ale to pan ostatnio na sesji nas oszukał, tak? To nie było rozstanie na takim etapie.
Nie no,
Na miłość boską, panie Adach, ja bardzo
Ale tak, tak
Bez emocji.
pana proszę, żeby pan mnie poprawił.
było rozwiązanie umowy, tak?
tak nie jest. Ja wie pan, my tutaj jako radni w poprzedniej kadencji bywaliśmy, bywaliśmy w domu dziecka i to był przykładny dom dziecka.
Poczekajmy, aż pan Korytkowski. Poczekajmy na pana Korytkowskiego.
To był przykładny dom dziecka.
A tu takie samorozstrzygnięcie dyscyplinarne nie ma?
Dzisiaj wszystkie media pokazują przykładny dom dziecka.
Ja nie rozumiem.
Byliśmy na, podczas, co roku był, był, był święto domu dziecka. Bywaliśmy jako radni, bywaliśmy dyrektorej szkoły. To naprawdę był błyszczący dom dziecka. Z, z miłością, z szacunkiem do ludzi, z dyscypliną. Dzisiaj ten dom dziecka jest pokazywany przez wszystkie media ogólnopolskie. Byliśmy w Radiu Wrocław, w Radiu S K, Polsat się zainteresował, pokazywany jako najgorszy dom dziecka. Mało tego, pana wojewoda, którego cenię osobiście, mimo tego, że jest z PiSu, pana wojewoda i rzecznik prasowy pani, pani Sylwia Jurgiel dostrzegają to, co się dzieje. Pracownicy Urzędu Wojewódzkiego proszą radnych o interwencję. Nie ma czasu, że będziemy czekać do drugiego lutego, bo jeszcze raz podkreślam, tutaj moim zdaniem zachodzi stworzenie sytuacji zagrożenia i życia dla dzieci, bo jeśli czytamy w gazetach, że jedna dziewczyna wyskoczyła z okna, chłopak chodzi z nożem, sznurem, trzeci się, nie wiem, pociął ten, to nie są rzeczy, które, to nie jest zabawa, panie starosto. Czy pan, jeśli się coś stanie, weźmie odpowiedzialność na siebie, bo dzisiaj pan prawnie, moim zdaniem, bierze odpowiedzialność na siebie za te, za te yy, wyczyny.
Pani Przewodnicząca, ja bardzo proszę, aby zamknąć tą dyskusję, poczekać do przyjazdu pana dyrektora, bo wtedy pan dyrektor będzie mógł się ustosunkować do tych zarzutów pana Adacha. Panie radny Adach, na litość boską, na miłość boską, pan swoim wystąpieniem krzywdzi te dzieci.
Wojewody, pisowskiego wojewody.
Nie.
Pan swoim wystąpieniem, to wystąpienie zostanie na...
Panie starosto, pan krzywdzi te
Ukaże się...
Ba- bardzo proszę bez emocji.
dzieci. Pan krzywdzi te dzieci.
Za-
O czym pan mówi?
Państwa, ja jeszcze raz, to nie były próby samobójcze, to były myśli samobójcze.
Panie starosto.
Proszę Państwa, dzisiaj ja bardzo
Próby samobójcze potwierdziła policja
Jasiu,
proszę nie
na...
puść mnie teraz.
przeszkadzać. Czy można? To były myśli samobójcze.
To poszło w całą Polskę, to było w Esce, można było posłuchać.
Dzisiaj, panie radny gubernator.
Tutaj mówi, prosi, żeby nie krzywdzić tych dzieci. Ale pan skrzywdził te dzieci.
Tylko i wyłącznie.
Pan!
Tylko i wyłącznie pan skrzywdził te dzieci, a tylko dlatego, że pan zatrudnił osobę niekompetentną. I teraz pan szuka winnych. Panie starosto, no jak tak można? Pan mówi, że ja wiem, że była próba samobójcza.
Pedagog, pedagog w szkole specjalnej.
Pan mówi o, o, o myślach samobójczych. Coś tu nie gra. Ja proszę pana jeszcze powiem dalej. Jeśli się okaże, że małoletnia jest w ciąży i to głośno się mówi, proszę pana, i to pan powie, że co, radni skrzywdzili tą małoletnią? Nie, pan, bo pan nie dopilnował swoich obowiązków, proszę pana, zatrudniając człowieka. Pan zatrudnił.
Będąc pedagogiem szkoły specjalnej.
Poczekajmy, aż przyjdzie pan dyrektor.
Proszę pana, tutaj też mówią, że człowiek był karany, pan wiedział, że był karany, pan zatrudnia człowieka.
Uznany winny przestępstwa karnego.
No ja, no jak? Jak tak mo-, jak tak może być? Proszę pana, tu też powiem, jeszcze mam pytanie do pana, co pan zrobił przez dwa tygodnie? Pan wiedział już o pewnych zaistniałych sytuacjach. Co pan zrobił w stosunku do dyrektora? Czy pan wyciągnął jakieś konsekwencje, jakieś rozmowy? Nie wiem. Pan nam tu mówi i prosi, żeby dzieci nie krzywdzić, ale co pan zrobił, żeby tym dzieciom pomóc?
Przesuńcie się, Janusz, w lewo troszeczkę.
Co pan zrobił? Proszę, niech pan odpowie.
Czy pan teraz odpowie, panie starosto, czy przechodzimy? Proszę, Jasiu.
No nie będziemy czekać w nieskończoność. Proszę się wypowiedzieć, pan jest pracodawcą.
Ja mam pytanie, czy konkurs już Waldek przeprowadziłeś, czy nie, jeżeli chodzi o Roberta? Rozumiem, że nie, bo umawialiśmy się, kiedy byłem w zarządzie jeszcze, żeby po prostu rzeczywiście od Roberta bardzo dużo wymagać, a jeżeli zrobi coś nie tak, to mówiliśmy, Sławek konkretnie i pozostali członkowie zarządu, że krótko załatwiacie sprawę. Czy załatwiamy jeszcze jak byłem. I dlaczego na czas, kiedy jest takie wydarzenie, jest tak głośno, ze względów etycznych powinien być zawieszony przynajmniej. Zawieszony do czasu wyjaśnienia sprawy. I myślę, że e, trudno tutaj o jakiś wielki honor i podanie się do dymisji, ale ty, Waldek, jako starosta powinieneś natychmiast to zrobić, jako pedagog. Jest sytuacja, która, e, wiesz, w całej Polsce jesteśmy źle odbierani i nie ma reakcji. O to chodzi. Tu nie chodzi o jakiekolwiek złośliwości, proszę tak nie odbierać tego. I dlaczego przez rok nie przeprowadziłeś, Waldek, przepraszam, e, konkursu? Czy, przepraszam, w wypadku pana Kaźmierczaka czy innych już są konkursy, czy dalej nikt nic nie wie po roku?
Bez pracy.
Czyli rozumiem, że wo- wobec Robert Korytkowski nie miał konkursu, tylko dalej powołanie
Zostaje.
A co, pana dyrektora też mamy zwolnić?
funkcjonuje. Nie, nie, ja spytam. Czyli nie, nie ma, Waldek, ja, Waldek, czy możesz mi odpowiedzieć? Czy był konkurs? Nie był w Obornikach, rozumiem, do domu dziecka przez rok czasu.
Szanowni Państwo, jeżeli...
Ale króciutko, był czy nie był konkurs w Obornikach? Nie było.
Nie, nie było.
A wo-, wobec tutaj, że tak powiem, dyrektora dróg był konkurs, czy też nie?
Adaś? Jeszcze.
Też nie było.
Też nie było. A kiedy będą e, konkursy, żeby e, przecież ci ludzie też mają rodziny, chcą jakoś żyć. E, to nie tylko, że myśli się o swoich bliskich, żeby byli poustawiani, ale chodzi o to, żeby każdy e, uczciwy człowiek pracujący, proszę Państwa, miał świadomość, że nie będzie z dnia na dzień, bo z tego, co się orientuję, to około roku już i Robert pracował, i Paweł, nie wiem kto jeszcze z tych powołanych ludzi. I to trzeba przeprowadzić jakąś formę, dać szansę, żeby ci ludzie spali spokojnie, a nie myśleli jutro, czym zapłacą za gaz, prąd, czy jeszcze inne media.
Znowu zwolnimy dobrego człowieka, przyjmiemy kolesia jakiegoś nieudacznika i ja znowu się będę musiał tu produkować, proszę pana? Ale ja panu mówię prawdę, a pan się uśmiecha. Jak to jest? Proszę pana, pan nie ma honoru. Proszę pana, ja na pana miejscu to bym wstał, podziękował i powiedział, szanowni państwo, jest nas tutaj dwudziestu, wybierzmy dobrego człowieka i mamy przed nami trzy lata, proszę pana, trzy lata. Jeszcze możemy bardzo dużo zrobić dla tego powiatu, a nie tylko złośliwość i nieróbstwo. I bieganie ze świstkiem, proszę pana, po instytucjach, po pokojach, że pan dwa tysiące sześćset złotych zarobił w grudniu. Jak tak można? dwa tysiące sześćset złotych to jest bardzo dużo pieniędzy. I cieszę się z jednej rzeczy, a z-, zarazem chcę przeprosić moich, moich tutaj, moje koleżanki i kolegów za to, że byłem jedyny z opozycji, który podniósł rękę, żeby panu dać dwanaście tysięcy złotych. Przepraszam was bardzo mocno, ale ten błąd naprawiłem. Za jakby pan brał dwanaście tysięcy złotych, proszę pana, to byłby horror już. A pan się upomina o pieniądze, to pan pracuje dla pieniędzy, nie dla powiatu. Zrozumiał pan to czy nie?
Bardzo proszę, zakończmy.
Tak jak tutaj wskazał czy powiedział pan Robert Adach, yy, głównie opierają się Państwo na doniesieniach medialnych.
A protokole
Mi, mi,
Na protokole.
wojewody.
dobrze, proszę dać mi skończyć. Mimo wszystko prosiłbym, żebyśmy wyciągali wnioski. Tutaj nikt z nas nie ucieka od odpowiedzialności przed, przed sytuacją w Domu Dziecka w Obornikach Śląskich. Prosiłbym tylko, żebyśmy wyciągali wnioski w momencie, który, w którym wszyscy poznamy również rację drugiej strony. Państwo nie mieli jeszcze okazji posłuchać drugiej strony. W związku z tym prosiłbym, żeby przed ferowaniem tak mocnych zarzutów i argumentów wstrzymać się do wysłuchania racji drugiej strony. A najlepszym momentem na to będzie komisja, jeżeli dla Państwa jest za późno we wtorek.
A dlaczego komisja, a nie wszyscy radni?
A, a, a co stoi na przeszkodzie, żeby na komisję przyszli, przyszli wszyscy radni?
A co to za dyrektor jest niezdyscyplinowany? siedemnasta sesja, dyrektora nie ma. Radni czekają na dyrektora.
Nie, nie wszyscy są w komisji, w komisji społecznej, więc
Jak to jest?
Ale to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wszyscy zainteresowani radni przyszli na, na Komisję Polityki Społecznej.
dlaczego nie, nie, nie wszyscy radni, a, a tylko komisja?
Problem,
Jeżeli to jest za późno dla Państwa, nie wiem, zróbmy, zróbmy to dzisiaj po spotkaniu, ale zróbmy to w warunkach takich, w których nie skrzywdzimy tych dzieciaków, bo jeżeli każda z tych spraw, padły, padły tutaj konkretne oskarżenia o próby samobójcze.
Po sesji.
Proszę Państwa, Państwo muszą poznać Powody tych, tych prób samobójczych czy myśli samobójczych. Natomiast nie zrobimy tego w takim gronie, bo my tym, tym dzieciom zaszkodzimy po prostu.
Bardzo proszę.
Ja mam takie pytanie do zarządu, bo jeżeli mówimy, to proszę mi powiedzieć, do kiedy ci państwo, czyli pan Korytkowski i pan dyrektor zarządu dróg powiatowych ma umowę? Bo ja chciałbym wiedzieć.
Stycznia.
Do trzydziestego pierwszego stycznia, tak? To w takim bądź razie ja mam pytanie, bo dlaczego do tej pory, bo ja nie wnikam, czy jest ktoś dobry, czy nie jest, nie znam pana Korytkowskiego na tyle, czy nie będę tutaj rzucał nazwiskami, mnie interesuje zasadnicze pytanie. Dlaczego do tej pory nie zostały konkursy ogłoszone? I pierwsze pytanie, czy dyrektor domu dziecka posiada kwalifikacje, żeby być dyrektorem? Bo jeżeli mamy przeciągać w czasie coś o następny rok, zanim ktoś coś zrobi, to może za rok czy za dwa lata ten pan akurat wystartuje i się okaże.
I robić krzywdę tym dzieciom oczywiście.
Mo- moment, nie, nie mówmy o dzieciach, bo słuchajcie, jeżeli poruszamy temat dzieci, to również zacznijmy od szkół, gdzie uczęszczają, gdzie kupują trawkę, gdzie się na Facebookach chwalą trawą. Od tego również zacznijmy. Zróbmy wpierw porządek we własnym gronie, czy te osoby posiadają kwalifikacje, żeby w końcu zarząd ogłosił konkursy na te stanowiska. Bo rok czasu następny nie będziemy czekali. Obecny dyrektor, yy, obecny dyrektor domu dziecka posiada kwalifikacje, żeby pełnić, może inaczej, czy może pełnić
Funkcję dyrektora.
yy, funkcję dyrektora domu dziecka, nie pełniącego P O, tylko mówię o, o dyrektorze.
Tak.
Proszę mi odpowiedzieć na to. I skończmy, słuchajcie, dyskusję. Po co przychodzić we wtorek na komisję, rozmawiać? Zróbmy w końcu porządne konkursy. Bo jeżeli my będziemy przychodzili na, na komisję, to będziemy cały czas bili pianę i przyzwalali zarządowi na robienie pewnych tych. No niech w końcu ktoś weźmie za to odpowiedzialność, bo szkoda mojego czasu, żebym przychodził we wtorek i czytał. Dla mnie jest najważniejsza, zasadnicza. Czy będzie konkurs, w jakim czasie i czy pan dyrektor posiada na to kwalifikacje, żeby pełnić. I nie oceniam człowieka, czy był gdzieś złym, czy kto, ktoś. Mnie interesuje to na chwilę obecną. Bo ja przed mediami nie będę uciekał. Ja muszę to wiedzieć. Proszę odpowiedzieć.
Panie starosto.
Szanowny Panie Radny, przedstawiciel z upoważnienia wojewody, pani, która się podpisała, pierwszym stwierdziła w piśmie, że pan dyrektor Robert Kory-, pełniący obowiązki dyrektora Robert Korytkowski nie posiada kwalifikacji tam Jest y, zapisane w punkcie, że zgodnie z ustawą i tak dalej. Natomiast pan dyrektor się od tego odwołał, od, od, tej, od tego stwierdzenia i, i jest to wszystko w trakcie weryfikacji, gdzie pani dyrektor bodajże dzisiaj przesłała pismo, w którym niejako no, już zaczyna mieć wątpliwości na temat tego, co stwierdziła w tym pierwszym, w tym swoim pierwszym. Natomiast tą sprawę, tą sprawę badają prawnicy i jak będzie pan dyrektor, pan dyrektor Robert Korytkowski również ma dokumenty, w których stwierdza i przedstawia, że ma kwalifikacje.
Dobrze, to ja, to ja odpowiem tak.
Bardzo proszę.
Proszę Państwa, w firmie dwudziestego pierwszego wieku zarządzania pan, panie starosto, posiada prawników. W takim bądź razie, po co będziemy słuchali pana Roberta Korytkowskiego? Proszę o opinię radców prawnych, żeby się zapoznali z dokumentami i chcielibyśmy, zanim przystąpimy, bynajmniej mi się wydaje, do jakichś rozmów, mieć opinię radców prawnych naszych, czy ten, bo ja też od decyzji zawsze będę się odwoływał, czy ona jest dobra, czy ona jest zła, będziemy się zawsze. Mamy do tego służby, którym płacimy, pan ma i my mamy, więc prosimy o opinię prawną na ten temat i wydaje mi się, będzie po sprawie.
Ale dlaczego tak?